No i dobra, jesteśmy tu. <laughs> Tak powinienem w ogóle materiał zacząć. Jesteśmy tutaj, słuchajcie, to jest ta Góra Rowska i sobie na nią wejdziemy. Tak jak tutaj widzicie w Mielniku. Wejście jest... Ja tędy przechodziłem wcześniej. Naprzeciwko nas jest ten wąwóz z tą odkrywkową kredą. I sobie tutaj wchodzimy. To jest takie wejście tutaj z jezdni, z tej ulicy Białej. Ja tego nie widziałem, tego znaku, bo po prostu jestem ślepy. Ja byłem po prostu zafascynowany tym wyrobiskiem po prostu po tej kredzie. I teraz sobie tutaj idziemy. Kolegów puściłem przodem, żeby sobie tam poszli. Nie przeszkadzali mi tutaj w kontemplacji tutaj tego wspaniałego miejsca. Także sami przyznacie, że tutaj te tereny są no, niesamowite. Tu jest jakaś magia po prostu w tym. Strasznie mi się to podoba. Ja jestem, że tak powiem, wrażliwy na piękno przyrody. O, tak można byłoby to nazwać. Na pewno wy też w jakimś tam stopniu. Także tutaj sobie wejdziemy do góry. Tutaj mamy to wszystko tak ładnie zmontowane. Jak dla mnie troszkę za ładnie. Ja bym wolał, żeby to było takie troszkę takie półdzikie wejście. Ale to wejście tutaj, o, jeszcze widzicie, będziemy tam sobie wchodzić. Chłopaki już są na górze. A ja sobie tutaj idę i będziemy tutaj sobie zaglądać. Może uda się gdzieś tutaj między tymi drzewami trafić taką przestrzelinę. Sobie zobaczymy ten punkt widokowy na tą kopalnię odkrywkową, którą już mogliście oglądać na kanale. Więc to tutaj te wszystkie takie atrakcje są tak naprawdę w niedalekiej odległości od siebie. O, tam chłopaki idą. Jeden już jest na górze, tam jest chyba, zdaje się, nawet jakaś luneta do oglądania okolicy. Dosyć ciekawe, fajnie, że jest w ogóle dach, bo strasznie, strasznie sypie deszczem. Tu mamy jakąś papieróweczkę, która obleciała. No na kompocik oczywiście, prawda? Ale tutaj, słuchajcie, jest tyle tej przyrody, że ludzie po prostu tego nie przerabiają. Takie mam po prostu takie mam wnioski. Albo po prostu, słuchajcie, ci ludzie młodzi już stąd wyjeżdżają po prostu z tych miejscowości. To widać, że te wszystkie drewniane domy to są właśnie tubylcy. Te wszystkie takie lepsze chałupy, które stoją, no to już raczej jest ktoś z zewnątrz. Także tutaj sobie idziemy takim zawijaskiem do góry. Tutaj chłopaki wchodzą sobie tam. Sobie tutaj idziemy.
Zagrodzone wszystko, żeby tutaj nie schodzić, nie wchodzić. Ta trawka jest tutaj, zobaczcie, przycięta. Nie wiem, czy tu jakieś koźlaki tu łażą. Że to tak ładnie jest tutaj ogarnięte, czy po prostu ta roślinność tutaj tak rośnie. Nie znam się. Ale wchodzimy coraz wyżej i ten widok robi się coraz bardziej ciekawy. Tutaj mamy taką element wypoczynkowy, taką dosyć dużą ławę ciekawą. Możemy sobie tutaj usiąść. Gdyby tam na górze było troszkę za dużo ludzi, gdyby nam tu przeszkadzało właśnie. O, tam mamy koleżków. Tak to wygląda z tej strony. Na godzinie 12 mamy tą wieżę numer 1, na której już byliśmy. Teraz mamy tutaj właśnie tą wieżę numer 2 tak naprawdę, czyli jednak są dwie wieże w Mielniku. Czy wieża, no punkt widokowy taki podwyższony, powiedzmy, więc tak to wygląda. Ciśniemy sobie do góry, zobaczcie, jaka tutaj jest ława wielka dla jakiejś klasy, gdyby ktoś potrzebował pogadać o tym miejscu. Taki mini amfiteatr, można powiedzieć. Idziemy sobie wyżej. Idziemy wyżej, popatrzymy sobie. Ciekawe, czy uda się lunetą nagrać coś przez lunetę, czy uda się nagrać kawałek materiału. Schody fajnie zrobione, mi się to podoba, takie coś. Tam takie full drewno to nie bardzo, ale tu jest fajnie, to mi się podoba. No i no niesamowity widok. Tutaj to białe to się przycina. Na godzinie 12 mamy punkt widokowy właśnie, czyli widzimy to. To jest to, o czym wcześniej powiedziałem. A pod spodem ten biały wąwóz to jest właśnie ta odkrywka tej kredy. Ciśniemy do góry. Wejdziemy sobie, zobaczcie, tu wszędzie grzyby rosną, nie? Przed chwilą byliśmy na tej pierwszej wieży. Pamiętacie ten stojak na rowery, który jest ławką? No to on też właśnie w tych nacięciach na koło są po prostu grzyby. <laughs> Więc przyroda nie śpi. Idziemy sobie do góry. Buk. Tutaj widać buk z lewej strony. Niesamowity widok. Nie wiem, czy to widać w ogóle na... Nie mogę powiększyć tego na kamerze, niestety. Tam za tym dymem, tak jak widzicie, ten dym się unosi. W tym miejscu po prostu mamy buk.
Naprawdę ładnie to wygląda. Wydaje mi się, że warto tu przyjechać, jeżeli jesteście gdzieś w okolicy, macie jakieś tam 20-30 km. Na spokojnie można byłoby tutaj przyjechać. I aha, tutaj tą nitką po prostu zejdziemy już sobie z tej góry. Wejdziemy sobie tutaj pod to zadaszenie. Ja tam zapauzuję i wrzucę Wam dalszy materiał. Zobaczcie, tutaj jest jeszcze wyżej, ale tutaj już nie ma wejścia na to. Ściśniemy sobie tu jeszcze, ile fabryka daje. I tak to wygląda tutaj. No, fajnie, nie? Fajniutko naprawdę. Zobaczymy sobie tutaj, może jest opcja, żeby przez coś przez tą lunetę nagrać. O, jeszcze nie mamy tutaj wrzuć pieniążka, czyli nikt nie zarabia na tym. O, nie wiem, chyba to nie będzie, nie damy rady tutaj nic z tym zrobić. No szkoda. Ale chęci były, wiadomo. W każdym bądź razie tutaj ludzkim okiem, a raczej kamerą to wygląda w ten sposób. Piękny widok. Tutaj ta para tutaj spowija, ta mrzaweczka spowija tutaj właśnie to koryto rzeki. No i tutaj właśnie mamy tą górę, na której wcześniej byliśmy. Więc tutaj praktycznie są dwie góry w tym Mielniku. I zresztą ukształtowanie rzeźba terenu pokazuje, że tutaj tych nierówności, tych przewyższeń jest o wiele więcej. Ale jesteśmy już chyba na drugim bądź trzecim z nich, więc jest ciekawie. Dobra, ja tutaj pauzuję i za chwilę będziemy schodzić. Nadburzańskie klimaty. Tutaj widzimy sobie jeszcze raz, powolutku Wam pokażę, jak to wygląda. Zawijamy się już tutaj z góry. Czekaliśmy troszkę tutaj większy deszcz i będziemy schodzić po prostu. I tutaj macie z góry właśnie ten szlak, którym wchodziłem, to wejście takie, tą ścieżkę po prostu drewnianą. Wejdziemy sobie tutaj, zobaczymy, jak wygląda tutaj to zadaszenie i pokażę Wam tutaj na takiej grafice, jak to tutaj wygląda. To jest tutaj coś takiego, tu macie informację. W każdym bądź razie, ja będę palcem pokazywał, więc sorry. To jest ta wieża widokowa, którą widzieliście za pierwszym razem. Góra Zamkowa z tym kościołem. To niebieskie, czyli Góra Rowska, to jesteśmy my. I tutaj macie kopalnię kredy i tutaj gdzieś z tej strony jest ten punkt widokowy. Więc my teraz jesteśmy tutaj z tej strony, z którą ja wtedy wchodziłem, szukałem po prostu tutaj tej góry widokowej, no ale po prostu nie zauważyłem znaku. Tutaj macie tutaj jeszcze taką mini plażę, po prostu Rubinek. Tam nie byliśmy, tam nie byłem, trochę żałuję, ale jak widzicie, no to jest kawałeczek tutaj stąd. No i tutaj macie oczywiście Bóg. Tutaj pod tą górą zamkową macie to boisko gdzieś. Tutaj o, w tym miejscu się znajduje to boisko. Niedaleko macie sklep, Archelan, kościół i to jest chyba centrum, zdaje się, muzeum też niedaleko jest. Więc tak to wygląda. I tutaj będziemy sobie tą nitką właśnie z tyłu, co jest, będziemy sobie schodzić z tej górki i po prostu zasuwamy. Trzeba tutaj uważać, bo to jest drewno mokre, można się pośliznąć. Wolałbym nie. Ta cisza, spokój tutaj. Słuchajcie, ja tego nie widzę tak na telefonie, bo tego przesuwania szybkiego. Wy to wiadomo, później jak to się ogląda gdzieś tam na komputerze, to troszkę inaczej to wygląda. To denerwuje takie po prostu szybkie przesuwanie. Natomiast ja tego nie widzę po prostu na telefonie, więc musicie mi wybaczyć. No nie jestem filmowcem, więc nie mam jakiejś takiej wprawy ani wiedzy, jak robić takie filmy po prostu profesjonalnie. I schodzimy sobie tutaj taką nitką właśnie. Żegnamy się z tą naszą górą powoli.
No, gmina musiała na to naprawdę ładne pieniądze wyłożyć, żeby coś takiego zrobić. Zarówno te wieże widokowe, jak tutaj właśnie te punkty, to wszystko na pewno musiało sporo kosztować. Akurat jesteśmy w takim okresie, że ten sezon taki turystyczny chyba już powoli umiera, bo jest po prostu jesień. Tyle dobrze, bo na pewno byłoby cała masa ludzi po prostu tutaj i ciężko byłoby po prostu nagrać coś, nie naruszając czyjejś prywatności. Nawet, słuchajcie, jest parking dla niepełnosprawnych tutaj zrobiony. Już tutaj pod samym podjazdem, praktycznie pod samym podejściem. Czyli jeżeli ktoś ma samochód terenowy, bo zaraz Wam pokażę, jak tutaj trzeba wjechać po prostu. O, i dla niewidomych, zobaczcie, jest braillem napisane elegancko. Więc no, muszę Wam powiedzieć, że naprawdę ktoś tutaj fajnie, mądrze to pomyślał. Jestem zaskoczony po prostu. Tutaj macie kod. I zobaczcie, jakie tu jest wzniesienie w ogóle. Tutaj taki zwykły samochód sobie nie podjedzie. Musicie zapomnieć o tym. Chyba że byłoby sucho, bo teraz jak jest tak ślisko, to tutaj może być troszkę drift. Tutaj trzeba uważać pod nogi, bo tu są jeszcze takie schody. Schodzimy sobie tutaj jeszcze tablica. Czyli to jest to samo, co tutaj, co było wcześniej. Czyli teraz jesteśmy z drugiej strony. Czyli te żółte miejsca, takie początki, czyli tu zaczynaliśmy, a teraz jesteśmy tutaj, tutaj schodzimy, tutaj wyszliśmy. Czyli z tych dwóch stron po prostu można sobie wejść na tą naszą górę. I tutaj to samo, ławeczka. Można sobie poczekać, gdyby za dużo ludzi było na górze. Po prostu udostępnić innym to miejsce, żeby się zakochali po prostu w tym miejscu. I my sobie już tutaj schodzimy. Także widzicie, tu jest dosyć stromo, więc no, jeżeli tu by jakiś inwalida chciał wjechać, no to musi mieć samochód z napędem na cztery buty na pewno, bo jest dosyć, albo się po prostu jakoś rozpędzić, no bo podjazd może być troszkę ciężki. No i tutaj już sobie ludzie mieszkają, prawda? Tutaj po prostu to wygląda, a tam znowu zaczyna się jakieś wzniesienie, więc różnice w terenie tutaj, w tym miejscu są naprawdę potężne i Nie chciałbym nagrywać tablicy rejestracyjnej tego samochodu, więc sobie tak po prostu przejdziemy w ten sposób. Ja tu już będę kończył, bo to jest ta prosta do jezdni już teraz. Tam chłopaki pewnie na mnie czekają. Nie chciałbym też tutaj ich nagrywać, bo wiadomo, że każdy chce mieć troszkę swojej prywatności dla siebie. I ja Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten materiał się Wam po prostu podoba. O, tam macie po prostu to wejście wcześniejsze. I to jest w sumie niedaleko. Tu macie to wejście wcześniejsze i drogę po prostu do jezdni. Także jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Zapraszam na następny materiał, jeżeli ten się podobał. Oczywiście zostawcie jakiś komentarz, łapkę w górę. A miałem nie żebrać. Dobra, trzymajcie się. Hejka.